Dzisiaj dla cen bitcoina i kryptowalut. Panie i panowie, jest jeden ruch, który już go czuję. Czuję go dla bitcoina i musimy o tym porozmawiać. Ja nie chciałem robić tego wideo. Dziś czuję się trochę przytłoczony, ale oczywiście nie powstrzymuje mnie to przed robieniem tych filmów dla was, no zwłaszcza gdy jest to tak ważne. Jeden konkretny wzór, który ma się przebić. Chcę porozmawiać o celu cenowym, co myślę o kierunku tego przełamania, co robię z moimi transakcjami i wiele, wiele więcej. Cóż, właściwie to nie są transakcje, to transakcja, jedna transakcja. Cóż, zostałem zniszczony na kontrakcie tak jak wy, ale tak, moi drodzy, moja transakcja na Bitcoinie przynajmniej jest nadal otwarta. Widać, że już 15 milionów dolarów amerykańskich zysków zostało zrealizowanych i 8,4 miliona dolarów amerykańskich w niezrealizowanych zyskach. Więc teraz pytanie brzmi, co prawdopodobnie stanie się z Bitcoinem? Cóż, porozmawiajmy o tym. I wiele osób nie dostało polecenia ostatniego filmu, który zrobiłem o Krzyżu Śmierci. Naprawdę, obejrzyjcie go, obejrzyjcie. To było 2 dni temu, musicie to obejrzeć. To jest na pewno ważne. Teraz skupiam się tutaj na Bitcoinie w krótkim terminie. To, co możemy zobaczyć, to ten opadający klin, prawda, na dziennym wzorze, na dziennych świecach. I tutaj mamy udane odbicie. Mamy tutaj udane odbicie. Teraz Bitcoin jest, gdybyśmy mieli przejść do 4-godzinnej świecy, lekko nachylony w górę, przynajmniej w ciągu ostatnich 24-48 godzin, prawda? 36 godzin. I na co musimy teraz zwrócić uwagę, to poziom cenowy 105 tysięcy, 105 tysięcy do 106 tysięcy dolarów amerykańskich. Co musimy zobaczyć dla tego opadającego klina, który technicznie miałby większe prawdopodobieństwo wybicia w górę, ponieważ masz opadające wsparcie i opadający opór. Masz zbieżne linie trendu prowadzące do wierzchołka. Prawdopodobieństwo wynosiłoby statystycznie około 2/3, że nastąpi wybicie w górę. To, co musimy zobaczyć, to zamknięcie dziennej świecy powyżej poziomu cenowego, o którym właśnie wspomniałem. A jeśli to się stanie, przyjrzymy się kolejnemu celowi cenowemu. I chcę o tym porozmawiać. Chcę pokazać Ci mniej prawdopodobny niedźwiedzi scenariusz, ale jest to monumentalny. To jest czarny łabędź. Więc zdecydowanie musimy o tym porozmawiać. A tak przy okazji, godzinę temu wrzuciłem wideo na mój kanał o zdrowiu, zanim przejdę do celów cenowych i mojej prognozy dla Bitcoina. To wideo tutaj, 3 gramy sprawiają, że śpisz głęboko, nie budząc się, żeby pójść do toalety. I faktycznie, potencjalnie może zwiększyć Twoją długość życia o około 6%. To 3,5 minutowe wideo. Link w przypiętym komentarzu poniżej i w opisie wideo. Obejrzyj to, jest za darmo. To 3 minuty. To badanie oparte na randomizowanym, kontrolowanym eksperymencie. Dzielę się wszystkim, ile brać. Kosztuje to kilka groszy dziennie, a będziesz spać 2 razy lepiej. Potencjalnie to szalone. W każdym razie porozmawiajmy o Bitcoinie, ale obejrzyj ten film na moim kanale zdrowotnym. Codziennie zamieszczam jeden film.
Ale wiem, że jesteś tu dla krypto, więc zdrowie jest ważniejsze, ale krypto też jest ważne. Musimy płacić rachunki, prawda? Więc to, co tutaj widzisz, to jeśli przebijamy się powyżej, potrzebujemy zamknięcia dziennej świecy powyżej, wsparcia wolumenu, potwierdzonego przełamania. Jeśli to się stanie, celem tego opadającego klina jest szczyt klina. I mówilibyśmy o, jak widać tutaj, 126 tysiącach dolarów amerykańskich za bitcoin. Do tego czasu mamy wiele poziomów oporu, przynajmniej ten 115, gdzie napotkamy największy, największy opór na drodze do 125. Ale potencjalny nowy rekord wszechczasów mógłby się zdarzyć, jeśli faktycznie przełamiemy ten byczy wzór w górę, prawda? Pozostaje 1/3 szans na to, że to przełamie się w dół. I chociaż jest to mniej prawdopodobne, jest to niezwykle, niezwykle czarny łabędź, ponieważ to, co tutaj widzisz, to wsparcie na poziomie 98 tysięcy dolarów amerykańskich. Poprzedni dołek, dno wstęgi EMA na tygodniowych świecach. Opadający opór tego trendu naprawdę wyznacza granicę między rynkiem byka a rynkiem niedźwiedzia. Nie muszę mówić, jak ważne jest, aby bitcoin nie przebił się w dół, nie zamknął się dziennie poniżej 98 tysięcy lub tygodniowo poniżej 98 tysięcy i faktycznie przebił się w górę. Najpóźniejszy moment, w którym możemy zobaczyć to przełamanie, to powiedziałbym 30 listopada. 30 listopada to najpóźniejszy moment, w którym zobaczymy tę decyzję byka czy niedźwiedzia. Dajcie znać, co myślicie, byk czy niedźwiedź, w komentarzach poniżej. I oczywiście obejrzyjcie ten film o zdrowiu, który właśnie wrzuciłem kilka minut temu, 3 minuty, który sprawia, że śpicie głęboko i potencjalnie zwiększa wasze życie o 6%. Dziękuję bardzo za oglądanie.